Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w najnowszym filmie na kanale Italia Moim Okiem. Kochani, dzisiaj chciałabym skorzystać z takiego formatu, który oferuje YouTube, a mianowicie story time, czyli krótko mówiąc opowiem Wam dzisiaj historię. A właściwie będą to trzy krótkie historie związane z moim życiem, które wydarzyły się w ostatnim czasie, a były właśnie związane z atakiem paniki. Także jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie do dalszej części dzisiejszego filmu. Muszę tutaj jeszcze koniecznie dodać, że jeśli macie podobne problemy, z którymi sobie nie radzicie, to zdecydowanie polecam Wam wizytę u specjalisty. Nie wstydźmy się tego, szukajmy pomocy, jeśli nie potrafimy sobie sami w różnych sytuacjach poradzić. Kochani, pierwsza z sytuacji, która miała miejsce i w której miałam atak paniki, to sytuacja, słuchajcie, z samolotu. Jak wiecie, ja mieszkam we Włoszech i tak naprawdę trasa Mediolan-Bergamo i Kraków-Balice to jest dla mnie trasa naprawdę, którą już przerabiałam bardzo, bardzo dużo razy. Niejednokrotnie z Enrico, niejednokrotnie sama, więc jest mi to trasa w miarę znana, można powiedzieć, a już na pewno nie powinna moim zdaniem sprawiać mi żadnych problemów. Więc jakież było moje zdziwienie, kiedy właśnie to w samolocie zdarzył się mój pierwszy atak paniki. Sytuacja wyglądała następująco. Leciałam wtedy sama z Mediolanu do Krakowa i słuchajcie, wylądowałam na siedzeniu pomiędzy dwoma pasażerami, czyli możecie sobie wyobrazić, jak wygląda samolot i jak są oznaczone poszczególne siedzenia. Jest siedzenie, które nazywane jest tym od okna, jest siedzenie to, które nazywane jest środkowym i jest to siedzenie, które nazywane jest korytarz, czyli po prostu są trzy siedzenia. I ja, kochani, wylądowałam na tym siedzeniu po środku. Zwykle nie zwracałam na to większej uwagi, bo wydaje mi się, że kiedy latałam z Enrico, czy kiedy latałam sama, to najczęściej właśnie zdarzały mi się takie miejsca albo właśnie przy oknie, albo od strony korytarza. W związku z tym nie byłam przytłoczona dwoma osobami z dwóch stron. I słuchajcie, i właśnie wydaje mi się, że to przytłoczenie miało w tym momencie bardzo mocny skutek i oddziaływanie na mnie. Ja, kiedy zorientowałam się, że jestem po środku i że z prawej i z lewej strony mam dwie obce mi osoby, zaczęłam odczuwać ogromny stres. To było coś naprawdę bardzo dziwnego, dlatego że wcześniej mi się to nigdy nie zdarzyło. Zaczęło mi bardzo mocno bić serce. Ja to serce słyszałam w głowie. To był taki moment, kiedy mam wrażenie po prostu, że zaraz zemdleję, nie docierają do mnie żadne bodźce z zewnątrz, słyszę tylko i wyłącznie bicie mojego serca w mojej głowie. To jest naprawdę okropne uczucie i nikomu go, naprawdę nikomu go nie polecam, nawet najgorszemu wrogowi, słuchajcie, nie życzę tego uczucia.
Zaczynają mi się pocić ręce. Czuję po prostu, że mam te ręce zimne, jest mi zimno, mam dreszcze, a mimo wszystko pocę się. I słuchajcie, i naprawdę ja w tym momencie nie wiedziałam, co mam zrobić. Jestem w samolocie, jestem otoczona ludźmi i jak ja mam się w tym momencie zachować? Więc pierwszą rzecz, którą zrobiłam, zamknęłam oczy. Zamknęłam oczy i skoncentrowałam się na całej tej sytuacji. Zaczęłam sobie ja sama w głowie tłumaczyć, że to jest sytuacja całkowicie normalna. Nic się nie dzieje, nie ma żadnych problemów, lecimy samolotem, jak zwykle i sytuacja nie jest w żaden sposób inna, dziwna, niezwykła. Także starałam się sama siebie uspokajać z zamkniętymi oczami, tłumacząc sobie, jak wygląda sytuacja, a przy okazji bardzo głęboko oddychając. I powiem Wam szczerze, że naprawdę na samym początku zaczęłam się powolutku uspokajać. Potem zaczęłam, po tym jak już byłam lekko uspokojona, przenosić moje myśli na inne tematy. To znaczy szukałam po prostu takich tematów, nad którymi mogłabym się zastanowić, nad którymi mogłabym się zaangażować, którymi mogłabym zaangażować myśli. W związku z tym zaczęłam się zastanawiać, jak to już będzie, kiedy przylecę, co muszę zrobić, jakie zadania mam do wykonania i to mi, słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo pomogło, bo ja w tym momencie ten cały mój stres i tą całą panikę mogłam po prostu wyciszyć, zastanawiając się nad istotnymi dla mnie kwestiami, które będą miały miejsce. I to, słuchajcie, naprawdę mi pomogło. I ja mam wrażenie, że ja wtedy w jakiś taki dziwny sposób, może się to wydać naprawdę niezrozumiałe, zaczęłam komunikować się po prostu z moim środkiem. Wiem, że to może zabrzmi absurdalnie, ale po prostu ja głową starałam się po prostu uspokoić to okropne bicie mojego serca, ten po prostu to walenie mojego serca właśnie w takiej formie. Po prostu z głowy próbowałam to uspokoić, wyciszyć i zrelaksować. I to była, słuchajcie, pierwsza taka sytuacja, kiedy mi się zdarzyło, że miałam atak paniki. Druga sytuacja to sytuacja, która zdarzyła mi się na drodze, czyli sytuacja naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczna, ale do początku. Ja generalnie jestem kierowcą praktycznie od 18 roku życia, czyli umówmy się, że bardzo długo już mam to prawo jazdy. Nigdy generalnie nie miałam problemów, jeśli chodzi o poruszanie się samochodem. Jestem bardzo dobrym kierowcą, jeżdżę sprawnie, ale bezpiecznie. I generalnie absolutnie ta historia nie jest związana z tym, jak jeżdżę. Jest związana po prostu z moją orientacją w terenie, która jest po prostu bardzo zła. To znaczy ja bardzo źle orientuję się w terenie i właśnie z tym ma związek kolejna sytuacja. Byłam w samochodzie, byłam na spotkaniu w Turynie i z tego Turynu wracałam. Wracałam wieczorem, wracałam, kiedy padał naprawdę bardzo obfity deszcz. I wracałam z miejsca, którego nie znałam wcześniej, z nawigacją.
I w momencie, kiedy okazało się, że prawie dojechałam na autostradę, prawie na nią wjechałam, okazało się po prostu, że moja nawigacja zgubiła zasięg i ja nie wiem, co mam dalej ze sobą zrobić. Wtedy właśnie ponownie wydarzyła mi się sytuacja jak ta z samolotu, że zaczęłam, słuchajcie, odczuwać stres, że nie wiem, co się dzieje, bo nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, jak wrócić do domu, jestem od domu daleko, jest ciemno, pada deszcz, ja nic nie widzę i nie potrafię wrócić. I wtedy właśnie ponownie wydarzyła się ta sytuacja, która miała miejsce w samolocie, czyli po prostu bicie serca, pocenie się, te zawroty głowy, taka głuchość, można powiedzieć, na to, co się dzieje na zewnątrz. I powiem Wam szczerze, że bardzo ciężko mi było się skoncentrować na tym, żeby prowadzić, a mimo wszystko się wyciszyć. Więc ja po prostu zaparkowałam, słuchajcie, na autostradzie, kiedy już na nią wjechałam i wiedziałam, że muszę gdzieś skręcić. Zatrzymałam się, słuchajcie, na zatoczce, gdzie teoretycznie nie powinno się tego robić i starałam się uspokoić. Starałam się najpierw dojść ze sobą do porządku, a dopiero później z całą sytuacją, czyli z nawigacją, z tym, żeby sprawdzić, gdzie jestem, gdzie powinnam skręcić, jak powinnam zjechać i tak dalej. Więc kolejny raz, słuchajcie, zaskoczyło mnie to, że po prostu moje ciało wzięło nade mną górę. W tej sytuacji jeszcze dodatkowo zaczęłam po prostu spazmatycznie płakać, nie wiedząc po prostu, jak się zebrać w sobie. Naprawdę to było coś okropnego i to po prostu, jak już powiedziałam, nikomu naprawdę nie życzę takiego uczucia. To było drugi raz, kiedy mi się to zdarzyło i drugi raz, kiedy po prostu poczułam się naprawdę zagubiona i nie wiedziałam po prostu, jak mam podejść do sprawy. Oczywiście podobnie jak w sytuacji z samolotem, zaczęłam się sama uspokajać, zaczęłam się po prostu wyciszać, zaczęłam się komunikować ze swoim środkiem i udało mi się to w ostateczności i nie potrafię Wam powiedzieć w tym momencie, jak długo to trwało, ale na pewno troszeczkę stałam na tym poboczu, żeby po prostu się opanować, uspokoić i wrócić po prostu do równowagi umysłowej. I słuchajcie, trzecia sytuacja miała miejsce tak naprawdę tydzień temu. To było w momencie, właściwie może nawet więcej niż tydzień, to było w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że będziemy musieli zostać w domu, że mamy obowiązek w tym momencie wobec narodu, wobec wszystkich ludzi, żeby po prostu zostać w domu. I kiedy do mnie dotarła informacja, że muszę siedzieć w domu, że z tego domu wyjść nie mogę, ja poczułam ponownie to uczucie, że ja po prostu nie panuję nad swoim ciałem i cała ta sytuacja po prostu mnie przytłacza. Że mnie po prostu otacza tak mocno i tak ściska, że ja nie jestem w stanie po prostu oddychać. I tutaj faktycznie dodatkowo, oprócz całej tej gamy po prostu okropnych uczuć, które miałam, dodatkowo miałam też taki moment, kiedy po prostu czułam, że nie mogę oddychać. Kiedy po prostu czułam, że nie mogę złapać oddechu. To było naprawdę bardzo krótki ułamek sekundy, natomiast zdarzały się one, te ułamki sekundy, częściej. To znaczy to były takie po prostu momenty, kiedy to się wydarzało i odpuszczało. I ja naprawdę zdarzyło się to w ciągu tygodnia naprawdę kilka razy i dopiero w momencie, kiedy ja prawdopodobnie przyzwyczaiłam myśli, że do tej sytuacji, przyzwyczaiłam się do tego, że tak to wygląda i że nie dzieje się nic złego, dopiero po tym czasie ja się uspokoiłam, to znaczy wróciłam do swojej równowagi, wróciłam do siebie. Nie było to zdecydowanie łatwe, dlatego że po prostu informacje i natłok tego wszystkiego, co do mnie docierało, absolutnie nie pomagało w uspokojeniu się i dojściu do siebie. Natomiast w tym momencie muszę już zdecydowanie powiedzieć, że nie zdarza mi się to i po tamtym takim feralnym tygodniu w tym momencie już nie mam takich sytuacji. Natomiast wiem, że w każdej chwili to mi się może ponownie zdarzyć, ponieważ zdarzyło się już 3 razy w takich sytuacjach zupełnie, w których nie działa mi się żadna krzywda, bo to nie jest tak, że po prostu ja odczuwałam jakiś fizyczny ból, jakąś fizyczną niewygodę, tylko to po prostu była sytuacja, która mnie zaskoczyła, która przyszła nagle, która się pojawiła po prostu znikąd i mnie tak po prostu zastała. Także to były, kochani, 3 sytuacje, kiedy ja miałam atak paniki i z tych ataków paniki wyszłam. Wydaje mi się, że to musiał być lekki atak paniki. Wiem, że jest jakaś tam chyba stopniowość tych ataków i ja jestem przekonana, że to nie był bardzo, bardzo poważny i bardzo głęboki atak. Natomiast mimo wszystko był to atak i była to sytuacja po prostu, w której ja musiałam sobie sama ze sobą poradzić. Musiałam dojść do równowagi umysłowej i po prostu wyjść z tego sama ze sobą. Także tak to wygląda, kochani. Mam nadzieję, że mój film Wam w jakikolwiek sposób pomógł, bo pamiętajcie, że możecie prosić o pomoc i że powinniście prosić o pomoc i że to nie jest żaden wstyd o tym głośno mówić i dlatego ja postanowiłam dzisiaj nagrać taki film, który nie jest bardzo związany z Włochami, natomiast żebyście wiedzieli, że wszystkim się to zdarza, że zdarza się to po prostu każdej osobie, więc jeśli mieliście kiedykolwiek taką sytuację, to nie czujcie się z tym absolutnie źle, bo zdarza się to, jak się okazuje, każdemu. I tak naprawdę nie znamy powodów, dla którego takie sytuacje mają miejsce. Przynajmniej ja nie znam powodów. Może są jakieś badania, ja tak jak mówię, nie jestem lekarzem, więc nie potrafię tego z lekarskiego, z psychologicznego punktu widzenia objaśnić. Natomiast jak widzicie, ja byłam osobą, której się to wcześniej nie zdarzyło i zaczęło się to po prostu przytrafiać.
Z czego to wynika? Nie mam pojęcia, ale wiedzcie, że nie jesteście w tym sami. Także kochani, bardzo Wam dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Wybaczcie, że ten temat taki poważny i może wolelibyście pewnie jakieś filmy bardziej rozrywkowe. Na pewno takie będą jeszcze na moim kanale, ale po prostu wiedziałam, że muszę się tą informacją z Wami podzielić, bo wydawała mi się ona bardzo istotna z punktu widzenia po prostu sytuacji, w której jesteśmy i z punktu widzenia naszej przyszłości, która nadejdzie. Także dziękuję, że jesteście ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Italia Moim Okiem.